Surging Sparks, czyli najnowszy dodatek Pokemon T C G, właśnie wylądował w naszych sklepach. Każdy z nas może kupić swojego booster boxa i cieszyć się otwieraniem boosterów. Brzmi pięknie, co nie? Jednak hype na ten dodatek był tak ogromny, że magazyny sklepów świecą pustkami, a ceny produktów, które jeszcze zostały na rynku, wystrzeliły w kosmos. Mam nadzieję, że ceny niedługo się ustabilizują i nie będziemy mieć powtórki z setu sto pięćdziesiąt jeden. A w dzisiejszym odcinku sprawdzimy, co kryje Elite Trainer Box tego dodatku oraz przeprowadzimy bitwę na dropy pomiędzy dwoma E T B kami. Ja jestem Woozie, a teraz przechodzimy do openingu. A co znajdziemy w E T B po ściągnięciu folii okładki? Tak jak w każdym wydawanym ostatnio tego typu boksie, dostajemy przewodnik po dodatku. Przejdźmy szybko do najbardziej interesujących nas stron, czyli najrzadszych kart, które możemy tutaj wydropić. Oj tak, najbardziej interesuje nas ten oto Pikachu. Szczegółowe omówienie tego dodatku wraz z innymi kartami nagrałem w innym filmie na tym kanale. W pudełku znajdziemy również zestaw kart energii, koszulki z ciekawym wzorem pioruna, kartę promocyjną Magnetona o bardzo ciekawym artworku. Artysta, który go stworzył, był również odpowiedzialny za Magikarpa z Paldea Evolved i za Giratinę z Lost Origin. W tym samym opakowaniu dostaniemy zakładki, swoją drogą z jednym z fajniejszych artów, które do tej pory widziałem w E T B-kach. Następnie mamy jeszcze coś dla graczy, czyli kości i znaczniki, a na sam koniec mamy esencję tego boksa, czyli dziewięć boosterów z dodatku Surging Sparks. A że w dzisiejszym odcinku otworzymy dwa takie boksy, przed nami bitwa dziewięć na dziewięć pomiędzy dwoma E T B-kami. A zwycięzcą zostanie ten, który ustrzeli jak najwięcej dropów. Rundę pierwszą zaczynamy od boksa z lewej strony. Kodzik dla Was, widzowie. Cryogonal, Uxie, Charcadet, Skarmory, Esparta, Victini, Turtonator, Tandemaus, Babiri Berry i mamy Milotica, pierwszy drop od razu w pierwszym boksie. Dobry początek E T B K po lewej stronie. Sprawdźmy, jak odpowie na to box z prawej strony. Oho, małe problemy już na samym początku. Dalej problemy techniczne. A dobra, możemy zaczynać. Feebas, Crocalor, Tandemaus, Spipa, Magneton, Latios, Koraidon, Gimmighoul, Larvesta i, a, i Palkia. Od razu po pierwszej rundzie jeden z boksów wychodzi na prowadzenie. Runda druga, która zaczyna się wynikiem jeden zero. Czy pierwszy boks podniesie swoje prowadzenie?
Bouffalant, Feebas, Crocalor, Tandemaus, Chilly Toy, Fluttermane, Bruxish, Miracle Headset. Aha, mamy dwa zero. Glimmet i Iron Crown. No cóż, dwa zero dla pierwszego boksa. Sprawdźmy, czy drugi boks złapie dropa kontaktowego. No dobrze byłoby trafić tego Pikachu. Waterel, Simisear, Espurr, Shellos, Annihilape, Gravity Mountain, Alolan Dugtrio, Spheal, Iron Crown i Zarude. dwa zero dla boksa po lewej stronie. Runda trzecia. Do tej pory z boksa po lewej stronie padają same dropy. Zobaczymy, czy będzie tak dalej. Exeggcute, Castform, Mesprit, Scatterbug, Alolan Dugtrio, Włóczien, Ceruledge, Crocalor, Bravery. Wow, niezły arcik. No to jedna z tych kart, którą chciałem trafić na pewno. No i na koniec Chien-Pao. No jestem super zadowolony, bo to faktycznie jeden z tych artów, które chciałem trafić. Mamy trzy zero, ciekawe jak sobie poradzi teraz drugi box. Na razie nie mamy żadnych dropów po tej stronie. Myślicie, że drugi box czeka, by zaskoczyć nas jakością dropów? Sprawdźmy, jak sobie poradzi w trzeciej rundzie. Donphan, Fuecoco, Mantine, Bronzong, Ninetales, Selbel, Quaquaval, Morelull, Surfer i Togekiss. Dalej trzy zero. No cóż, może w następnych rundach pójdzie lepiej. Runda czwarta. Myślę, że wszyscy naoglądaliśmy się już bulku, więc go skipnę i sprawdzimy tylko trzy ostatnie karty. I tak w boksie pierwszym na ostatnich slotach mamy Snorlaxa, Mankeya i Togekissa. To pierwszy raz, gdy w boksie pierwszym nie mamy dropa. Może dla odmiany coś wypadnie teraz z boksa drugiego. Szybciutko łapiemy boosterek z Duraludonem i sprawdźmy, co będzie w środku. Pierwszym rewersem jest Zangoose, Vulpix i mamy Latiasa E X. No w końcu jakiś dropik z tego boksa. trzy do jednego, przechodzimy do rundy piątej.
Fajnie by było wyciągnąć może jakąś trenerkę. Wiem, że jest mocny hype na Lisię, ale no mi bardziej podoba się artwork Jasmine w karcie S I R. Dajcie znać w komentarzach, która karta trenera podoba Wam się najbardziej w tym dodatku. A wracając do openingu, mamy Satana, trenera w kapeluszu i Dialgę. No niestety, pierwszy box chyba się zepsuł. Lecimy z kolejnym boosterkiem. Coś czuję, że w tym boksie czeka na nas jakiś potężny drop. Sprawdźmy, może, może będzie to teraz. Tak, mamy Bravery, Tera Orb i Tatsugiri X. <laughs> No może nie jest to tak potężny drop, ale jest to zawsze drop. Runda szósta, wynik trzy dwa. Zobaczymy, czy teraz trafimy może kartę, jakąś kartę S I R. No jeszcze żadnej nie trafiliśmy. Tapu Koko, Simisear i Zarude. No przyznam, że w ostatnich dodatkach czuć mocno ten drop rate, który został pomniejszony. Coraz ciężej wyciągnąć tę kartę S I R. Rellor, Trapinch i Rabsca. Runda siódma, w każdym boksie zostały jeszcze po trzy boostery. Zaczynamy klasycznie od boksa z lewej i mamy tutaj Sfila, Armarouge'a i Tapu Lele. Przejdźmy do boksa drugiego, a w nim znajdziemy Helioptile, Garafy i Landorus. O, dawno nie widziałem tego Pokemona. Runda ósma. Jeśli z boksa po prawej stronie wpadną nam dwa dropy, a z boksa po lewej żaden, no to jeszcze jest szansa dla niego na wygraną. Ale sprawdźmy, czy boks pierwszy nie ma na to innych planów. Bruxish, Dialga i Tapu Koko. Sporo legendarnych Pokemonów wróciło w tym dodatku. No, mamy szansę na wyrównanie i tak dostajemy tutaj Xerneasa, Altarię i Duranta E X. Uuu, wyrównaliśmy wynik. Na ten moment każdy z boksów ma po trzy dropy. Średnio z E T B w ostatnich dodatkach dostajemy ich właśnie tyle. Sprawdźmy, czy któryś z naszych boksów jest tym ponadprzeciętnym. Przechodzimy do rundy finałowej, runda dziewiąta. Właściwie przez większość odcinka boks pierwszy trzyma prowadzenie. Jeśli ma być tym zwycięskim, to, to musimy wyciągnąć teraz jakiś drop. Exeggcute, Duraludon, a Cofagrigus. Boks z prawej strony ma teraz szansę, by wygrać całą bitwę ostatnim boosterem. I tak mamy tutaj Zebstrike'a, Skarmory, Gastrodon. No nie udało mu się, nie udało.
Czyli ostatecznie mamy remis. Podsumowując, bitwa zakończyła się remisem trzy do trzech. Trafiliśmy cztery karty E X, jednego Ace Speca, jedną kartę Full Art i jedną Illustration Rare. Najbardziej cieszy mnie I R K Bravery. Uważam, że jest to jedna z ładniejszych ilustracji. Niestety nie udało mi się wydropić żadnej karty S I R z tego dodatku i raczej drop z obu boxów nie zwróciły mi wartości samych E T B. Jeśli również otwieracie ten dodatek, to życzę Wam, by w Waszych boosterach były same S I R-ki. Z mojej strony to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Do zobaczenia w kolejnych. Jeśli dotarłeś aż tutaj, myślę, że możesz dać lajka i zostawić suba.